Cześć, tu Janusz Szymański. Witam na moim kanale, gdzie rozmawiamy o samochodach. Od recenzji modeli po wskazówki dotyczące jazdy. Subskrybuj, aby nie przegapić żadnych nowości. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Przyjrzyjmy się różnicom między sekwencyjną skrzynią biegów a manualną skrzynią biegów. Który wybór jest najlepszy dla Twojego samochodu? Obsługa klienta 12 sierpnia 2019 R. Sekwencyjna skrzynia biegów nie jest niczym nowym, ale w pojazdach wprowadzanych na drogi jest stosowana w kilku modelach o sportowych lub szczególnie ekskluzywnych cechach. Odkryjmy razem jej sekrety. Czym jest sekwencyjna skrzynia biegów? Aby dokładnie zrozumieć, z czego składa się sekwencyjna skrzynia biegów, konieczne jest określenie, jak działa konwencjonalna skrzynia biegów. Skrzynia biegów pojazdu jest jednym z tych organów, które są mniej lub bardziej badane na egzaminie teoretycznym na prawo jazdy. Jest to zestaw kół zębatych o różnych rozmiarach, których zadaniem jest połączenie wału napędowego z końcowym napędem samochodu, półosie, poprzez mechanizm różnicowy, gdy napęd jest na przednie koła, a silnik jest umieszczony w masce poprzecznie, co jest klasyczną sytuacją w większości pojazdów. Celem skrzyni biegów jest wykorzystanie rozmiaru kół zębatych w celu zmniejszenia liczby obrotów kół w stosunku do wału korbowego, aż do włączenia ostatniego biegu, który kiedyś nazywano napędem bezpośrednim, ponieważ przenosił ruch do skrzyni biegów w stosunku 1:1, TJ, bez żadnych zmian. Niższe przełożenia składają się z mechanicznych redukcji, pozwalając pojazdowi poruszać się wolniej przy prędkości i w większym stopniu wykorzystywać moc rozwijaną przez silnik. Sekwencyjna skrzynia biegów pod tym względem niczym się nie różni, ale tradycyjna skrzynia biegów ma już znaczną mechaniczną różnicę w stosunku do nowszego, bardziej sportowego rozwiązania. Gdy trzeba zmienić bieg z niższego na wyższy lub odwrotnie, w tradycyjnej skrzyni biegów zawsze trzeba zmienić bieg z centralnego, martwego punktu, neutralnego, czyli obszaru, w którym skrzynia biegów nie pozwala na komunikację z mechanizmem różnicowym, lub wałem napędowym, gdy napęd jest na tylne koła, a silnik jest umieszczony w przedniej masce. Z drugiej strony, sekwencyjna zmiana biegów jest tak nazywana, ponieważ umożliwia zmianę biegów zgodnie z wcześniej określoną sekwencją, a mianowicie od najniższego do najwyższego biegu i odwrotnie. Sekwencja ta zazwyczaj odpowiada biegom R, N, 1, 2, 3, 4, 5, 6 it. Jeśli korzystasz z sekwencyjnej skrzyni biegów, aby zmienić bieg z piątego na drugi, jesteś zmuszony do zmiany biegu na czwarty i trzeci, podczas gdy w przypadku konwencjonalnej skrzyni biegów możesz zmienić bieg na neutralny i zmienić bieg na dowolny, co jest w rzeczywistości dość wygodne, mimo że sytuacje te nie są typowe. Bieg neutralny w sekwencyjnej skrzyni biegów jest traktowany jak każdy inny bieg i można do niego dotrzeć tylko z biegu wstecznego lub pierwszego. Sekwencyjna skrzynia biegów składa się zatem z innej technologii, znacznie bardziej podobnej do skrzyni biegów motocykla. Charakterystyka sekwencyjnej skrzyni biegów. Sekwencyjna skrzynia biegów pozwala prowadzić samochód całkowicie zapominając o sprzęgle, urządzeniu, które w tradycyjnych skrzyniach biegów jest niezbędne do rozdzielenia dwóch wałów, skrzyni biegów i wału napędowego, na czas zmiany biegu, unikając kosztownych uszkodzeń mechanicznych. Sekwencyjna skrzynia biegów jest zarządzana przez elektronikę i od momentu użycia łopatki za kierownicą lub klasycznej dźwigni, pojazd zmienia biegi, automatycznie przełączając się na kolejny bieg. Jednocześnie samochód przejmuje rolę odgrywaną przez sprzęgło w tradycyjnych skrzyniach biegów. Można zatem powiedzieć, że sekwencyjna skrzynia biegów współpracuje z systemem elektronicznym, w którym sprzęgło jest automatyczne. Brak pedału sprzęgła to jeden z najważniejszych aspektów charakteryzujących sekwencyjną skrzynię biegów. Jazda takim samochodem jest nie tylko łatwiejsza, pomijając subiektywne przyzwyczajenia, ale także staje się szybsza i bardziej responsywna, pozwalając na ogólną poprawę osiągów pod każdym względem. Samochód z sekwencyjną skrzynią biegów zajmuje mniej czasu przy każdej zmianie i pozostaje w trakcji znacznie dłużej, co w jeździe sportowej ma kluczowe znaczenie dla trzymania się drogi, które jest zawsze zagrożone, gdy samochód jest w pozycji neutralnej, nawet gdy na przykład wciśnięte jest sprzęgło. Ułatwia to hamowanie, wyprzedzanie i jazdę na stromych wzniesieniach. Należy również dodać, że wszystkie produkowane obecnie modele pojazdów mają elektroniczną kontrolę, która ma na celu zapobieganie redukcji biegów, gdy silnik pracuje na zbyt wysokich obrotach. Z tego powodu, pomijając awarię, sekwencyjna skrzynia biegów jest trudniejsza do uszkodzenia. Dlaczego warto wybrać sekwencyjną skrzynię biegów? Sekwencyjna skrzynia biegów jest montowana w dość dobrze utrzymanych pojazdach. W praktyce jest mało prawdopodobne, abyś wymagał jej w samochodzie kosztującym mniej niż 20 000 euro. Jest to ulepszenie technologiczne, które prawdopodobnie z biegiem lat zastąpi zwykłą skrzynię biegów, którą wszyscy znamy, niezależnie od tego, czy jest to sekwencyjna z łopatkami, dźwignią czy w pełni automatyczna, jak w autobusach. Wybór sekwencyjnej skrzyni biegów oznacza postawienie na najnowocześniejsze i najbardziej innowacyjne rozwiązanie, którym niekoniecznie powinni zainteresować się tylko miłośnicy sportowego charakteru czy częstej jazdy po zamkniętych torach. Daj się więc po cichu skusić tej technologii, która pozwala na płynniejszą, łatwiejszą mniej męczącą i oczywiście bardziej sportową jazdę. Posted in praktyczne poradniki a WordPress komentar Hello World.